Dzień dobry, bardzo serdecznie witam na antenie Polskiego Radia Koszalin i bardzo proszę powiedzieć, czy spodziewała się Pani takiego rozkwitu, takiego renesansu słowiańskości w kulturze i to w kulturze popularnej?
Dzień dobry, bardzo mi miło. Czy ja się spodziewałam takiego rozkwitu? Ja myślę, że to jest taki naturalny powrót do tradycji i takie właściwie mieliśmy od dłuższego czasu sytuację, gdzie widać było, że następuje taki powolny powrót. Ludzie się coraz bardziej zaczynają interesować powrotem do natury, powrotem do starych wierzeń, przypominają sobie różne legendy i baśnie, więc wydaje mi się, że to jest taki naturalny proces powrotu do tego, co było kiedyś, wynikający po prostu z jednej strony z zainteresowania, a z drugiej strony też ze tęsknoty.
No ale wyczuła Pani trend. Ten kierunek okazał się także słuszny rynkowo.
Tak, ale wydaje mi się, że tutaj troszeczkę poszłam za głosem serca. Okazało się, że głos serca dobrze mnie pokierował, ponieważ ja sama też zaczęłam wracać do natury, tak jak i wiele osób w moim otoczeniu. I to naturalnie się stało tak, że zaowocowało to właśnie książkami i one w jakiś magiczny sposób trafiły na swój czas.
Jak rozmawiałem z Panią po raz pierwszy, to nie spodziewałem się, że będzie Pani teraz osobą tak popularną, specjalistką, można by powiedzieć, od słowiańskości w literaturze. Jak Pani to znosi?
Ja nie wiem, czy jestem aż tak bardzo popularna i taką specjalistką. Wydaje mi się, że to jest jeszcze mnóstwo wiedzy przede mną, którą muszę posiąść, do której muszę wrócić. Ale są to bardzo naprawdę miłe sytuacje, szczególnie związane z kontaktem z moimi czytelnikami. I powiem szczerze, że to jest najwspanialsze w tym wszystkim. To jest ten bezpośredni kontakt, ponieważ czytelnicy, bo to są zarówno czytelniczki, jak i czytelnicy, do mnie piszą, rozmawiają, a nawet podrzucają mi pewne pomysły. Więc muszę przyznać, że to jest chyba najwspanialsze w całej tej pracy. To są te spotkania właśnie bezpośrednie i na przykład spotkania autorskie, gdzie mam możliwość porozmawiania na żywo. No i tam rzeczywiście na tych spotkaniach powstaje niesamowita atmosfera. Okazuje się, że ludzie chcą się podzielić swoimi doświadczeniami i zwykle te spotkania trwają o wiele dłużej niż planowaliśmy wcześniej.
No jeżeli byśmy obejrzeli Pani zdjęcia w mediach społecznościowych, no to widać, że ci uczestnicy ubierają się odpowiednio, przychodzą z rekwizytami, z przepisami, takim jakby wystrojem, utożsamiają się. To jest też taki jakiś kierunek wśród czytelników i czytelniczek, że oni manifestują to, co czytają i to, co przeżywają.
No tak, dlatego, że to jest określona, moim zdaniem, określona grupa ludzi, która interesuje się takimi tematami, więc naturalne jest to, że na spotkania przychodzą na przykład z ziołami, albo przynoszą mi, okazuje się, jakieś prezenty związane z kwiatami, o których przeczytali, że lubię. Ostatnio byłam na takim spotkaniu autorskim, gdzie pan kupił książkę, moją pierwszą książkę Słowiańskie Boginie Ziół i powiedział, że wybrał ją dlatego, że na okładce są maki, a on przeczytał w wywiadzie, że ja bardzo lubię maki. No to są tak urocze spotkania, że okazuje się rzeczywiście, że ludzie śledzą jakieś moje poprzednie spotkania, moje wypowiedzi i starają się dostosować, przynosząc mi jakieś naprawdę niesamowite niespodzianki. Czasem są to ilustracje, czasem są to na przykład ręcznie robione konfitury. No to są niesamowite rzeczy.
Szczodre Gody. Szczodre Gody są utożsamiane z świętami Bożego Narodzenia. Nie wszyscy sobie zdają sprawę, że są jakby prototypem tego wszystkiego, co się dzieje obecnie w kulturze polskiej i że już takie obrzędy były odnotowane przed przyjęciem przez Polskę chrześcijaństwa. I taki prototyp choinki, za prototyp choinki możemy uznać słowiańskiego diducha, czyli snop siana umieszczony w kącie pomieszczenia. Pani o tym pisze, proszę przybliżyć tą wizję. <laughs>
No jeżeli chodzi o diducha, rzeczywiście to był taki snop siana, to był najczęściej pierwszy zrzęty snop siana, który został zebrany z pola, albo był to czasami, zależy też gdzie, czasami był to ostatni zrzęty snop siana, który był specjalnie przechowywany na te święta. Wierzono też, że ten diduch to jest tak naprawdę, symbolizuje duszę przodków, bo jakby wcześniej te szczodre gody były związane z przesileniem zimowym, a wierzono, że podczas tego właśnie okresu są to tak zwane właśnie, że są to spotkania z duchami naszych przodków, więc ten snop siana symbolizował naszych przodków, jednocześnie chronił, ale też gwarantował obfitość. I co ciekawe, z tego właśnie diducha podczas pierwszego siewu wykorzystywano do siania właśnie ziarna, po to tylko, żeby pobłogosławiony ten diduch miał zagwarantować obfitość plonów. Ale tak naprawdę jeszcze musimy pamiętać o podłaźniczce, bo podłaźniczka była też prototypem choinki, bo choinka do nas trafiła późno. A podłaźniczkę, czyli po prostu taki ścięty czubek jodły, świerku czy sosny, wieszano wcześniej. I tu w ogóle z całą tą podłaźniczką były specjalne rytuały potrzebne, żeby ona spełniała swoją rolę, ponieważ wierzono, że gospodarz musi na przykład ją ściąć przed świtem i przynieść ją w ogóle w całkowitej ciszy, w ciemności, bo wtedy nie utraci swojej magicznej mocy. No a moc miała ochronną i oprócz tego chroniła przed chorobami, urokami, a także przed wilkami. Potem ją dekorowano w różny sposób, suszonymi na przykład kwiatami, orzechami, owocami albo jakimiś kawałkami wstążek. Więc tych takich prototypów to było troszkę więcej. Ale wiele rzeczy przeszło do kultury, przeszło do tej tradycyjnej Wigilii, a są to po prostu też rzeczy, które były stosowane wcześniej przez naszych przodków, tak jak na przykład nie bez powodu znajdują się pewne potrawy wigilijne na stole, na przykład, które zawierają mak, bo one były bardzo ważne wtedy, dlatego że Mak był istotny w kontakcie ze zmarłymi. Wierzono, że on jakby otwiera inne przestrzenie, dzięki temu możemy się kontaktować z naszymi przodkami, którzy nas wtedy odwiedzali.
Jakie jeszcze rośliny by pani wymieniła? Bo pani pisze o całym roku, myślę tutaj o czarownym kalendarzu, o całym roku jakby liturgii słowiańskiej, czyli tych prototypów obrzędowych.
Mhm.
No i jemioła oczywiście przychodzi mi do głowy, ale jeszcze bym poprosił o takie przykłady świąteczne.
Oj, tak. <laughs> No, jemioła jest bardzo ważna, ponieważ co ciekawe z tą jemiołą, to jest w ogóle troszkę taka ciekawa historia, ponieważ pierwotnie jemioła była wykorzystywana na wiosnę, więc ona później dopiero znalazła się w tych takich świętach zimowych. No i jemioła, która w ogóle była znana Celtom jako święte drzewo, była takim drzewem magicznym przez to, że była zawieszona między dołem, czyli ziemią, a górą, czyli niebem. I ponieważ rosła pomiędzy, to wierzono w to, że jest to takie właśnie miejsce, które nabiera cech magicznych, więc ta jemioła była magiczna. No i tu jest ważne, bo zbliża się właśnie okres świąteczny. Trzeba pamiętać, że jemioły nie można żelazem, czyli nie można jej odciąć jakimś toporkiem, ponieważ ona traci wtedy magiczną moc oraz nie może spaść na ziemię, bo wtedy też utraci magiczną moc, czyli należy ją odłupać. Najlepiej, żeby spadła na trzymane płótno, które ktoś powinien trzymać pod drzewem. Więc tutaj są specjalne zalecenia co do jemioły, żeby ona spełniała swoją rolę. Natomiast bardzo ważne są oczywiście, tak jak wcześniej mówiłam, świerki, jodła, sosna, to są bardzo ważne rośliny. Też mają tutaj symbol przede wszystkim wiecznie zielonych drzew, więc one symbolizują takie życie wieczne i przynoszą również takie po pierwsze błogosławieństwa dla domu, a po drugie też łączą z tymi wyższymi światami. No ale też mamy istotne, jak po potrawach wigilijnych znajdują się grzyby, które są też bardzo ważne, a dawno temu też były takim uhonorowaniem podziękowania dla ducha lasu, czyli dla Leszego. I chodziło też o to, żeby te różne właśnie potrawy, które znajdują się na stole wigilijnym, były połączone z istotami, które reprezentują dane miejsce. Tutaj właśnie chodziło o Leszego i te wszystkie dary lasu. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o te wszystkie wigilijne potrawy, które dzisiaj znamy, trzeba pamiętać, że kiedyś taka wieczerza była taką wieczerzą, którą robiono w podziękowaniu dla bogów i bogiń obfitości.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Na koniec chciałem nawiązać do takiego współczesnego, obserwowalnego trendu w kulturze. Myślę o magicznym realizmie. To za sprawą popularyzacji dzieł Gabriela Marqueza i myślę tutaj o filmowej adaptacji powieści 100 lat samotności. Tam I magicznie, jeśli tak można powiedzieć, sfilmowano w pierwszych kadrach księgę, manuskrypt, w którym zostały zapisane losy bohaterów tej powieści. A u pani, jak sięgam pamięcią, te ilustracje od początku miały taki element magiczny, a w czarownym kalendarzu no to już się wszystko rozwinęło, czyli to też jest taka księga odnosząca się, można mówić o tym magicznym realizmie w przypadku Słowian, jak pani uważa?
Ja myślę, że w przypadku Słowian trzeba pamiętać o tym, że dla Słowian świat był wielowymiarowy, nie był jednowymiarowy, więc dla nich to, co my nazywamy teraz realizmem magicznym, myślę, że dla nich było czymś zupełnie naturalnym, ponieważ w świecie Słowian po prostu istniał jeszcze inny świat. Był światem nadprzyrodzonym, więc Słowianie tak funkcjonowali, tak żyli, żeby z tym światem nadprzyrodzonym być w dobrej relacji, a jednocześnie, aby dobrze funkcjonować w świecie rzeczywistym. Więc to było takie połączenie i ogromny szacunek dla świata nadprzyrodzonego, który jednocześnie był dla nich światem naturalnym. Wierzono, że świat jest bardziej skomplikowany niż go widać.
Bardzo dziękuję za spotkanie świąteczne. Omówiliśmy tylko niektóre słowiańskie korzenie polskich tradycji. Proszę zajrzeć do książek Joanny Laprus, a panią na koniec chciałem poprosić o stosowne życzenia. Życzenia, jakbym to ujął, słowiańskie, które chyba się powoli przebijają, jak myślimy o tych szczodrych godach.
Ja myślę, że tak, bo teraz w ogóle coraz częściej wracamy do starych życzeń. Ja mam taką jedną z ulubionych chyba takich formuł, które lubię stosować, ale jest to też formuła znana nam tak naprawdę, tylko być może nie pamiętamy o niej zawsze i chciałabym ją przypomnieć i przekazać Państwu. Niech Wam się wiedzie, niech Wam się darzy, niech Was wspierają bogowie starzy.
Bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszamy do książek, do czarownego kalendarza. Jeszcze jedno zdanie o ilustracjach, bo te ilustracje są bardzo ważne, a nie odnotowaliśmy autora.
Jeżeli chodzi o czarowny kalendarz, autorką ilustracji tych, które znajdują się wewnątrz, i są to postacie takie właśnie czarowne ze świata słowiańskiego, ale też autorką właśnie okładki niesamowitej jest Kasia Kejmi, która jest już ze mną bardzo tutaj w bliskiej relacji. Współpracujemy nad kolejnymi projektami, ponieważ wspaniale nam się pracuje i widzę, że mamy bardzo podobny sposób myślenia o ilustracjach. Więc naprawdę zachęcam obserwowanie profilu Kasi. To jest profil Kejmigrafia. Kasia specjalizuje się właśnie w rysunku słowiańskich postaci.
Temat, jak to powiadamy w radiu, <laughs> jest rozwojowy i cały czas popularny, także myślę, że będziemy się jeszcze na antenie Polskiego Radia Koszalin spotykać, a dzisiaj wszystkiego najlepszego serdecznie i słowiańsko, i chrześcijańsko pani życzę. Dziękuję bardzo. Joanna Laprus była gościem Polskiego Radia Koszalin.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.